Jest pod tym bunkrem. Dobra, wywalone. Ja już nie mam ammo.
Ja mam 46, no. Ja walę, myszka mi się rozładowała. Poczekaj teraz, szybko. Gdzie jest mój kabel od myszki? Ja cię kręcę. Gdzie jest mój kabel od myszki? Proszę. Szybko. To jest tam chyba.
Co masz weku, Kazama?
Czekaj, bo mi się myszka rozładowała. Kurde. Dobra, mogę grać?
Kazama, no. Kazama.
Kurde, zwróciłem uwagę, że myszka mi się rozładowuje. Ja. Dosłownie już podłączyłem. Te 2 sekundy wcześniej jakbym podłączył, ja no.
Jestem dead. Ale lagi są. <laughs> Ja pierdolę. Ej, oglądałeś to teraz?
Nie, oglądałem Mariusza.
O. Ja się nie dostanę, jak coś ten kop.
Nikt tego nie widział. Nie.
Nie mogę, ej, dosłownie taką samą reakcję jak ty miałem, nie? Wziąłem sobie ręce na głowę i mówię, ja pierdolę, co on zrobił, nie?
Aha. Aha. Nie chce mi się grać w tą grę trochę, tak szczerze. Kończymy to, widzowie.
Masz dobrą pompę, pamiętaj, możesz do niego wlecieć. O, masz zona. Git. Sprayu go, sprayu go.
Kurde, no ciężko było, ale dobra i tak.
Nice try, nice try.
Try, dobra gierka.
Na tej konsoli to jest ciężko już naprawdę.
No, he's killing the boss, man. Oh my. Wait, I need to snipe him right now. No. Yes, yes. No, no! No, no, no. That isn't even funny, bro. That isn't even funny.
Nie nerwuj mnie. Nie.
Dobra, w końcu, 3-1.
Proszę, honorową, jeszcze daj jedną.
Chcesz kogoś pozdrowić? Nie ma honorowej, bo tryhardowałeś.
Proszę, błagam cię, błagam cię, błagam cię, jedną.
Nie ma honorowej, bo tryhardowałeś, już jest za późno.
Koledzy dałeś wtedy jedną, no daj mi.
No, bo dałem, bo szybkie fighty były, a z tobą to by jeden fight trwał godzinę.
No daj mi, proszę, proszę, i ostatnią, jedną, proszę.
Nie ma. Dobra. Spierdal.
Dobra, wyjdę, wyjdę. Aha. Ładnie, nie no. Idź w dupę.
Unlucky. No nie, nie gadaj, że ktoś tu kampi na tym Zeusie na 17 punktach. To będzie nierealne, jak tak będzie. On wie, że... A, to... Fake Man City Z8 mnie zabił, rozumiesz to? On wie, że ja tu jestem.
Dead, dead. On przetrwa to? On ma aptekę, chłop gra na heal off. Chłop gra na heal off na chowanym. Ej, ja umrę. Ja umrę. O, w dupę. Ej, to nie jest żart. No powiem tak. Powiem tak. Co w takiej sytuacji?
I on napisze tak jeszcze, no bo ja chcę być z nim duo.
<laughs> Nie, serio, zapytaj się, ile ma pery, zapytaj się. Tam chodź, pioruny walą tam.
<laughs> Ty zobacz.
Znowu szukam motki.
<laughs>
Siema, Zykaj.
Elo.
Co to jest?
A kaczuszka skrzydła ma, a kaczuszka skrzydła ma, ty, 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 poczekaj, patrz. A kaczuszka skrzydła ma, a kaczuszka skrzydła ma, ty, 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 a kaczuszka skrzydła ma, a kaczuszka skrzydła ma.
I to jest...
Boże. Nie, nie da się medów! Nie da się medów dawać! Nie! Czemu się nie da medów, jak popuję przerzucić? Tam, popuj, popuj. Błagam, błagam, błagam! O, proszę, proszę! Nie! A on się nie leczy już. Kurna. Ej, medów się nie da przerzucać, medów się nie da przerzucać, nie?
Oh my god, I'm shaking, bro. I'm actually shaking. On everything, I'm shaking. Somebody please get the clip, bro.
Ej, modzi mi nie zmienili, ile mam punktów, mam 26. Kurde, chyba muszę 20 kill wina zrobić w moim laście. Banuję was wszystkich modów za to, że mnie nie zmieniliście. Nie dostanę się przed was jakoś tak, jak to było?
Ja bym tylko dostał i zginął.
Ty, to ogólnie dużo, dużo mogę sam nabić.
Kazałem podmieniać rzutek. Dobra, kazałem biegnij tam do
Cicho, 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 cicho. No zamknijcie te mordy! No dajcie mi trochę spokój, no! No nie mogę się skupić!
Jebany krynusi, kurwa.
Zamknij ryj, no.
Medkit. Oh, there's another player. For fuck's sake, he's 2 HP, bro.
Ah. Nice, full wcelowany za każdym razem. I dajemy wam pompa. Ze zielonej pompy. I stoję w miejscu. Chłop był tak w szoku, że mnie zabił, że stanął insta w miejscu potem, jak wyleciały trzy medaliony ze mnie.
Ja chilluję, chilluję.
Ale Zeusa.
Nie, nie chilluję, nie chilluję.
Nie, co to za lagi? Co jest?
No nie wiem. Na mnie jest chłop z fullem, idzie do siebie chyba.
Niezłe lagi, nie? Co? 8 ziołek przecież dostał jeszcze chyba. Co to są za lagi? Czemu mi Zeus nie strzela? Niezłe lagi, niezłe lagi są. No co to są za lagi? Zeus mi stary anuluje jakąś animację.